To jest vlog z Japonii, prawie daily, lecz nikt nie goni. To z Japonii vlog.
Proszę Państwa, daily vlog, który nie jest daily. Dzisiaj idziemy wysłać nasze papiery. Podpisaliśmy umowę o wynajem, więc stwierdziłem, że może coś dzisiaj będzie ciekawego. Ogólnie rzecz biorąc, to proces był dość ciężki, ponieważ było dużo takich pozycji w tej umowie, które nie za bardzo kminiliśmy, czy jest w ogóle zasadność tego, żeby tam były. Mianowicie na przykład dwa razy chciano od nas pobrać za pośrednictwo i chciano dwa tysiące za jedno pośrednictwo i dwa tysiące za drugie, więc w ogóle było masa dzwonienia i stresu z rozwiązywaniem tego, czemu niektóre rzeczy są w umowie, które w sumie nie powinny tam być, bo już na przykład zostały zapłacone, nie? Ale udało się wszystko ogarnąć, więc już idziemy zwieńczyć tą całą akcję, wysyłając tą umowę.
Tam jest Don Quixote, najlepszy sklep w Japonii. Znajdziecie w nim wszystko, pamiątki i gadżety. Masz ochotę na dziwności, pierdoły nie z tej ziemi.
Dobra, jesteśmy w moim ulubionym sklepie. Idziemy kupić coś dla moich widzów z czatu na Messengerze Wólka Gonciarska, gdzie jestem adminem, więc będzie specjal. O, jest. O, o co chodzi? Pomyślicie sobie, że kupiliśmy to, ponieważ jest to jakiś bardzo ważny produkt z Japonii, nie? Jest to w ogóle jakiś potwór z jakiejś serii, ale kupiłem to, bo po prostu ten jaszczur stał się memem na naszej grupie. Tak się prezentuje, jest po prostu tak memiczne i jest taki potencjał. Szkoda było nie wydać tych pięciuset jen.
Jaszczuru, jaszczuru, jaszczuru.
Więc teraz zmierzamy do Ikei. Jak może nie wiedzieliście, Ikea też jest w Japonii. I co ciekawe, hot dogi, które są tutaj za jakieś dwa złote pięćdziesiąt groszy, miały kiedyś parówki sprowadzane z Polski, więc to taka w sumie ciekawostka, nie? Że wyjeżdżasz na drugi koniec świata, a masz w Ikei parówki z kraju, z którego pochodzisz. No ale teraz są już z Australii, bo podejrzewam, że jest bliżej i taniej. I ogólnie dużo rzeczy w sumie importują tam z Australii, czekolady na przykład.
W Japonii też mamy Ikea. Każdy meble jak w Polsce czeka.
Jeśli myślicie, że nazwy w japońskiej Ikei są tłumaczone, to nie, one dalej są szwedzkie. No i wracamy właśnie z Ikei, pierwsze graty do nowego mieszkania kupione. Szału nie było, dosłownie przejrzeliśmy sobie znowu łóżka i tak dalej, ponieważ największym problemem jest to, że jeszcze nie wiemy, jakie łóżko wejdzie do naszego nowego mieszkania. Czas oczekiwania to jest dwa trzy tygodnie, więc pewnie wprowadzimy się dopiero pod koniec miesiąca. A to jest, proszę Państwa, pole ryżowe właśnie, <laughs> zalane wodą. To jest w ogóle bardzo fajny patent, bo jest to mrożona kawa, która potem robi się z ciepłym mlekiem i macie takie frappe do picia, więc mega spoko.
Cisi na impreza.